Witam Was widzowie, tu dr Gierek i zapraszam Was na trzeci odcinek serii Badamy Koreę. Dzisiaj przedstawię Wam grę, która może stać się hitem lub kolejnym crapem. Arena1 to gra, która systemem przypomina najbardziej Panzara. Action Combat RPG Game z trybem Capture the Flag. Dostałem możliwość przetestowania Arena1 w wersji klienckiej, choć gra będzie dedykowana głównie na przeglądarki internetowe, takie jak Firefox, Mozilla, Internet Explorer itd. Dodatkowo gra ma być dostępna również na smartfony. Menu, które wyświetla się po zalogowaniu, nie robi jak na razie wrażenia. Mamy do wyboru wyszukiwanie pokoju, stworzenie pokoju, przejście tutoriala, komunikator i opcje. Jest to wersja alfa, więc mnie to nie dziwi. Choć przez całą zabawę odnosiłem wrażenie, że jest dość ubogo. Widzę, że jest też dostępna waluta, tak zwany cash oraz GP. Samouczek wprowadza nas w grę. Dzięki niemu nauczymy się chodzić, walczyć, wykańczać przeciwników oraz podnosić flagę. Grafika nie jest najgorsza. Pamiętajcie, że gra ma być nastawiona na walki w przeglądarkach i telefonach. Może to być spora zaleta. Każda postać ma 4 umiejętności. Czy można je zmieniać? Niestety tego nie wiem. Mam nadzieję, że w wersji finalnej będzie to możliwe. Tak czy inaczej, po przejściu samouczka dostajemy trochę doświadczenia, waluty i możemy rozpocząć zabawę. Do wyboru zostały oddane 3 postacie. Kleryk, barbarzyńca i zabójca. Finalnie ma ich być więcej, więc dobra nasza. Jest też system run, który umożliwia modyfikację naszej postaci. Runy są zróżnicowane. Można zadawać więcej obrażeń, polepszyć obronę, prędkość i tak dalej. Wniosek jest taki, że nawet jak gramy przeciwko tej samej postaci, to runy mogą wpływać na przebieg walki. Do testów zostały oddane też 3 mapy. Różnią się nie tylko wyglądem graficznym, ale też strukturą i wielkością. Pierwszą postać, jaką wam zaprezentuję, to barbarzyńca. Wygląda on jak tank, ale jego umiejętności są dość ofensywne. Ma 2 ataki ofensywne, jeden okrzyk zwiększający statystyki oraz może kręcić się w tornadzie.
Druga postać to kleryk. Posiada ona umiejętności leczenia, włączenia tarczy, spowolnienia przeciwników na obszarze wokół kleryka oraz warp, czyli powrót na miejsce, gdzie startujemy. Jak zobaczycie, umiejętności można używać z podniesioną flagą, więc strategii rozgrywki może być co najmniej kilka. Ostatnia postać oddana do testu to zabójca. Pierwsza umiejętność to wrzucanie na siebie sztyeletów. Wygląda jak spell z obrażeniami obszarowymi. Druga umiejętność to rzut sztyletem. Pod trzecią umiejętnością ma atak z przesunięciem. Jego umiejętność specjalna to znikanie. Gdy ją włączymy, tracimy też kawałek życia co sekundę. Podniesienie flagi, będąc schowanym, od razu sprawi, że się pojawimy, więc warto uważać, kiedy korzystamy z tej umiejętności. Arena1 wydaje się dość ciekawym tytułem na szybką rozgrywkę w necie. Stylem przypomina mi najbardziej Panzara, a rozgrywka przypomina Quake Online. Czy gra ma szansę się sprawdzić? Sądzę, że jeśli będą ciekawe rankingi, ligi, nagrody, więcej postaci, możliwość tworzenia gildii itd., to Arena1 może być ciekawą grą, szczególnie gdy jesteśmy w biurze, w podróży lub nie mamy mocnego sprzętu, a chcemy grać z innymi graczami. Gra otrzymuje na razie 5 strzykawek na 10 ze względu na bardzo obcięty gameplay oraz wiele niewiadomych. Jeśli spodobał Wam się film, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału. Pozdrawiam Was gorąco, dr Gierek.